Dlatego ja chciałbym się podzielić mm, Słowem Bożym, dalej kontynuując poznawanie Pana Jezusa według Ewangelii Jana. Dzisiaj przypadałby dziesiąty rozdział Ewangelii według świętego Jana. Już fragment tej Ewangelii tego rozdziału czytał nam brat Jakub. Ale zanim to zrobię, chciałbym się króciutko pomodlić. Drogi Panie Jezu, Ty tu jesteś pośród nas. My chcemy Ciebie poznawać. Chcemy, abyś Ty nam otwierał oczy, abyś wlewał Twoje słowo w nasze serca, ponieważ Twoje słowo daje poznanie, daje światło. Dziękujemy Ci za to, że tu jesteś, że jesteś tutaj, że Tobie zależy tak bardzo na nas. Będziemy o tym dzisiaj czytać, jakim Ty jesteś wspaniałym dla nas. Bądź błogosławiony. Amen.
Amen.
Ten rozdział mówi o tym, że znaczy Pan Jezus mówi o sobie. On często sam do siebie używa pewnych określeń. Jestem drogą, jestem życiem, jestem światłością, jestem chlebem, tak, jestem wodą życia i tak dalej. Dzisiaj Pan Jezus y, mówi o owcach, o owczarni, mówi o drzwiach, aby te owce mogły bezpiecznie wchodzić i wychodzić. I mówi o tym, że to On jest drzwiami dla owiec. Mówi o tym, że On jest tym pasterzem, który bezpiecznie owce prowadzi. Ale przeczytajmy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi przez drzwi do owczarni, lecz w inny sposób się tam dostaje, ten jest złodziejem i zbójcą. Kto zaś wchodzi przez drzwi, jest pasterzem owiec. Temu odźwierny otwiera, owce słuchają jego głosu i po imieniu woła owce swoje i wyprowadza je. Wiecie, na chwileczkę się zatrzymajmy. Ci, którzy tak mają zwierzęta, czy kiedyś mieli, wiadomo, jak mamy pieska na przykład, czy kotka, to każde z tych zwierząt ma swoje imię. Często te imiona są związane z jakimiś cechami. Może to być kolor skóry, jakaś łatka, jakiś, czy jakiś łobuz, na przykład łobuziak, czy, czy jakiś morus, brudas. Różnie tam można nazwać pieska, kotka, czy...
Ale sobie tak troszeczkę nie wyobrażam, ponieważ zauważcie, w Izraelu hodowano bardzo dużo owiec, prawda? Pan Jezus tu pokazuje, że pasterz, który, któremu zależy na owcach, w ogóle mi się wydaje, każdy dobry pasterz, on w tych owcach widzi ich zachowanie, on widzi, kiedy ona jest chora, on widzi, kiedy potrzebuje pomocy i y, tak próbuję sobie wyobrazić, żeby na przykład, nie wiem, kilkadziesiąt czy kilkaset owiec i każde miało jakieś swoje imię związane, czy z charakterem, czy czasami z jakąś wadą, czy dolegliwością, bo też może być i taka sytuacja. Ale chciałbym zwrócić uwagę na to, że po imieniu woła owce swoje i wyprowadza je. Gdy wszystkie swoje wypuści, idzie przed nimi, owce zaś idą za nim, gdyż znają jego głos. Wiecie, to jest wspaniałe i błogosławione, że my możemy słuchać głosu naszego Pana, głosu naszego pasterza. On potrafi po imieniu do każdego z nas dotrzeć. Jednemu powie to, drugiemu powie tamto. Jednego napomni, drugiego pocieszy. Owce idą za nim, gdyż znają jego głos. Za obcym natomiast nie pójdą, lecz uciekną od niego, ponieważ nie znają głosu obcych. Wiecie co? My wprawdzie nie mieliśmy owiec tam u nas w gospodarstwie, ale mieliśmy krówkę. Krówka miała swoje imię, była koza, też miała swoje imię. I czasami się zdarzyło, że na przykład przyjechaliśmy bardzo późno do domu, krowa została na pastwisku. Teraz trzeba było ją, no, tam ze dwieście metrów na przykład sprowadzić. Ciemno jak nie wiem. I teraz co? Troszeczkę strach, żeby prowadzić ją bardzo blisko, więc puściłem łańcuch, ona sobie szła swobodnie, ale musiałem cały czas mówić do niej, cały czas się odzywać. I ona po głosie, po głosie szła za mną, aż doszła do zagrody, a później na swoje miejsce w oborze. I tutaj właśnie to jest taki przykład tego, że te zwierzęta Słuchają i znają głos. Za obcym nie pójdą. Wiecie, miałem, kiedy byłem w Irlandii, miałem właśnie takie, ja, ja wiem, że się powtórzę, bo już to mówiłem nieraz, ale nie zapomnę te, tej sytuacji do końca życia. Gdy byłem na spacerze, tam w Irlandii widziałem takie duże pastwiska i tam w zagrodach były owce. I kiedy podszedłem do bramy, to były takie bramy zrobione z y, takich y, metalowe bramy, wszystko przez nie było widać, bo wokół tych pastwisk to były wysokie mury i tam po prostu tylko do bramy można było podejść i coś zobaczyć. I te owce z ciekawości podeszły do mnie. Ucieszyłem się, wiecie, bo tak blisko, fajnie, takie dużo owiec, nie? Do czasu, kiedy się odezwałem. Jak ja się do nich odezwałem, coś powiedziałem, jakieś słowo, uciekły zaraz. Tak jakby ktoś tam coś, czymś w nich rzucił, czy wystraszył ich i tak dalej. Wystraszyły się tego głosu, ponieważ to nie był ten głos. To nie był głos ich pasterza. Czytamy dalej. Od siódmego. Wtedy Jezus znowu powiedział: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem drzwiami dla owiec. Wszyscy, ilu przede mną przyszło, to złodzieje i zbójcy, lecz owce nie słuchały ich. Ja jestem drzwiami, jeśli kto przeze mnie wejdzie, zbawiony będzie. I wejdzie, i wyjdzie, i pastwisko znajdzie. Pan Jezus jest drzwiami dla owiec. I tutaj dalej mamy, yy, może od jedenastego. Ja jestem dobry pasterz. Dobry pasterz życie swoje kładzie za owce. Wiecie, tak chciałem się zastanowić troszeczkę nad tym wierszem. Yy, wiemy, że trzymając zwierzęta gospodarskie, jeżeli ktoś ma w gospodarstwie owce czy jakiekolwiek inne, to nikt nie oddałby życia za zwierzę. Ponieważ wiadomo, że życie ludzkie jest ponad życie zwierzęcia. Tak? I popatrzcie, tutaj przyszło mi takie porównanie. Pan Jezus oddał swoje życie za nas. Zwierzę nie jest warte tego, żeby człowiek oddał życie za zwierzę. My nie jesteśmy warci tego, żeby Boży Syn, nie byliśmy tego warci, żeby Boży Syn oddał życie za nas. Ale Pan Jezus to zrobił. Bo zależy Mu na owcach. Zależy Mu na nas.
Tu dalej pisze <clears throat> Jan, najemnik, który nie jest pasterzem, do którego owce nie należą, widząc wilka nadchodzącego, porzuca owce, ucieka, a wilk porywa je i rozprasza. Pan Jezus nie był obojętny na to, co się stanie z jego owcami. Przypomina mi się ze Starego Testamentu taki młody pasterz, który też potrafił walczyć za swoimi owcami. Pamiętamy? To był Dawid. Kiedy miał walczyć z Goliatem, to powiedział wtedy, że gdy trzeba było, to walczył z lwem, z niedźwiedziem i Pan wyrywał go z paszczy lwa i niedźwiedzia i dawał zwycięstwo. I tutaj mamy podobny przykład. Pan Jezus mówi, że czternasty znowu jest powtórzony. Ja jestem dobry pasterz i znam swoje owce i moje mnie znają. Dalej czytamy, jak Ojciec mnie, mnie zna i ja znam Ojca i życie swoje kładę za owce. Mam i inne owce, które nie są z tej owczarni. Również i te muszę przyprowadzić i głosu mojego słuchać będą i będzie jedna owczarnia i jeden pasterz. I popatrzcie teraz na następny wiersz. Dlatego Ojciec miłuje mnie, iż ja kładę życie swoje, aby je znowu wziąć. I tutaj, gdybyśmy dalej czytali, Pan Jezus mówi, że nikt życia mu nie odbiera, że On sam ma władzę je dać i wziąć i taki rozkaz wziął od Ojca. To jest takie, to jest takie razem wszystko połączone. Otrzymał rozkaz, ale sam ma władzę, bo to jest wspólne dzieło zbawienia Ojca i Syna. Ojciec tego chciał i Syn tego chciał. Nikt mi go nie odbiera, ale ja kładę je z własnej woli. Mam moc dać je i mam moc znowu je odzyskać. Taki rozkaz wziąłem od Ojca mego. I jeszcze dalej, gdy Pan Jezus rozmawiał w świątyni z Żydami, dwudziesty piąty wiersz, i odpowiedział im Jezus, powiedziałem wam, a nie wierzycie. Dzieła, które ja wykonuję w imieniu Ojca mojego, świadczą o mnie. Lecz wy nie wierzycie, bo nie jesteście z owiec moich. Tylko owce Pana Jezusa będą rozumiały, słuchały I będą postępować tak, jak chce ich pasterz, i będą szły za pasterzem, słuchając jego głosu. Lecz wy nie wierzycie, mówił to do Żydów, którzy nie słuchali go, bo nie jesteście z owiec moich. Owce moje głosu mojego słuchają i ja znam je, a one idą za mną. Idziemy za Panem Jezusem. Pan Jezus zna każdego z nas, każdą owcę swoją. Zna nasze problemy, nasze troski, nasze smutki, nasze radości. Pasterz jest zawsze ze swoimi owcami. Gdzie chciałbym jeszcze też przy, przytoczyć, może już opowiadałem tą historię taką, to znowu jeden z braci, który usługiwał, powiedział taką historię, nie wiem, czy to jemu się przydarzyło, bo on był z Irlandii, czy też komuś innemu. Gdzie była taka owca młoda, one lubią tam fikać, nie są posłuszne i tak dalej, a że ten brat był nerwowy troszeczkę, nie, nie nadążał za nimi, to tamtym kija, kijkiem, który po prostu miał tam do dyscyplinowania czy do napędzania tych owiec, kiedyś niechcąco uderzył tą owcę nieposłuszną w nogę tak nieszczęśliwie, że po prostu przetrącił, złamał jej tą nóżkę. No i wtedy ta owca z zabandażowaną nogą, czy, czy tam w gipsie, nie wiem, jak, jakoś po prostu musiała być usztywniona, nie potrafiła chodzić i ten pasterz ją cały czas nosił na pastwisko, brał ją na barana, zanosił tą małą owieczkę, przyprowadzał z powrotem później po, po karmieniu, czy do wodopoju i tak dalej. Kiedy noga się zagoiła, kiedy ta owca już umiała sama chodzić, ona go nie odstępowała na krok. Była cały czas przy swoim pasterzu. Nie potrzeba było kija, żeby była posłuszna. Czasami są doświadczenia, jakieś nieprzyjemne chwile w naszym życiu, po to, abyśmy byli bliżej naszego Pana, naszego pasterza. I na zakończenie takie pocieszające słowa. dwudziesty ósmy dalej. Ja daję im żywot wieczny i nie giną na wieki. Nikt nie wydrze ich z ręki mojej. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy nad wszystkich i nikt nie wydrze, nie może wydrzeć ich z ręki Ojca. Mamy wspaniałego pasterza. Pan Jezus, Boży Syn, umarł za nas, za swoje owce. I tego samego chciał Jego Ojciec, po to go posłał. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego dał. To Pan Bóg zdecydował pierwszy.
Dzieło zbawienia jest dziełem Ojca i Syna. Amen.
Amen.